Pronto.
I oj, oj, oj.
Só alegria. Olá, pronto.
Is a ami amigo, e, como su nombre?
Passeia Cabacho. Meu nome é Joilson, dono do Cabacho.
O, Esu, Esu Szymon. E.
Isso.
Znowu to samo. Ale tak wygląda w Brazylii Wielkanoc.
On the first part of the journey, I was looking at all the life. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rings. The first thing I met was a fly with a buzz and the sky with no clouds. The heat was hot and the ground was dry, but the air was full of sound. I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. La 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 la. La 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 la. After two days in the desert sun, my skin began to turn red.
Tak naprawdę znalazłem się w tym miejscu przez przypadek.
And after three days in the desert fun, I was looking at a riverbed.
Chciałem po prostu pójść na plażę, ładna pogoda była, trzydzieści stopni. Jak widzicie, nie ma żadnej nawet chmurki na niebie.
And the story it told of a river that flowed made me sad to think it was dead.
Także to był idealny dzień, żeby spędzić na leżeniu, opalaniu się i od czasu do czasu można się oczywiście wykąpać w pięknym oceanie.
You see, I've been through the desert on a horse with no name.
No ale jak sami słyszycie, takie pieśni przyciągnęłyby praktycznie każdego. No i ja już coś przeczuwałem, że coś się święci. Ta niezawodna intuicja mnie nie myliła. To chyba jest kurde Wielkanoc. Przecież jest niedziela wielkanocna, a był no, niedawno Wielki Piątek. No i zobaczcie, dla osób niepraktykujących, jak się nie opłaca nie chodzić do kościoła. Dostaliśmy cukierka.
Muito obrigado.
To jest taka tradycja brazylijska, że rozdają podczas Wielkanocy cukierki.
Takie cukierki rozdają z okazji Wielkanocy. I jest napisane tutaj Feliz Pasqua, czyli Wesołej Wielkanocy.
Będąc w brazylijskim kościele, opowiem wam ciekawostkę na temat Wielkanocy. Otóż niedawno usłyszałem od kierownika swojego zakładu, że podczas Wielkanocy w Brazylii odbywa się takie komercyjne, komercyjna tradycja, komercyjne święto. Otóż e, starsi ludzie, dojrzalsi bardziej, e, chowają przed swoimi dziećmi, ale także innymi dzieć-, dziećmi czekoladowe jajeczka. I później dzieci mają zadanie je odszukać. Taka zabawa. Coś w stylu Świętego Mikołaja. Ty, od cioci wiem, że <laughs> w Stanach Zjednoczonych jest taka sama tradycja. Tak samo chowają i dzieci muszą znaleźć je. Oj, tu to byłem? Wychodząc z kościoła, można zobaczyć na barierkach obwieszane kolorowe sznurki. Można sobie zadać pytanie, co to jest, do czego to służy. Otóż w Porto Seguro, jak i całej Brazylii, jest taki zwyczaj, że, że każdy, kto przyjeżdża do Porto Seguro, ma sobie kupić trzy takie wstążki, na których napisze swoje trzy marzenia, które podczas pobytu tutaj musi spełnić. Ja niestety jeszcze nie napisałem, ale można sobie zobaczyć tutaj Lembrança da Nossa Semanal. Tak, tak, tak. Zostanę prezydentem Ostrołęki, obalę komunizm i wiele innych.
Jak sami widzicie, to, że Wielkanoc wypada jesienią w Brazylii, to wcale nie znaczy, że musi być smutno i pochmurnie. A teraz kilka słów o modzie w Brazylii.
Brazylijska nowa moda. Kapelusz warstwowy. dwadzieścia kapeluszów w jednym. Co wy na to? Stała się przed chwilą rzecz niesłychana. Jakiś nawoływacz kokosów podszedł do mnie i powiedział, że jestem podobny do Argentyńczyka. I powiedział, że z Argentyny jestem.
To co, bardziej jak Maradona, czy bardziej jak Messi? A teraz czas na cud wielkanocny. Uwaga, uwaga!
Si. Pierwszy raz w życiu pies jeździ na koniu. I obrigado, obrigado.
Obrigado, obrigado.
Coś niesamowitego. Pies na koniu jeździ, to jest...
I to na stojąco.
No, to jest po prostu mam talent. Jak?
No, mam talent to nie tylko pies na koniu, ale także instalacja elektryczna. Zobaczcie tylko. No i ten jakże słodko psychopatyczny króliczek jeżdżący w kółko non stop dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Ten zajączek napędza elektrownię.
Człowiek zobaczył takie rzeczy, jakie zobaczył, może z pełną satysfakcją popłynąć do domu i zasnąć z uśmiechem na twarzy. A Wam dziękuję za oglądanie odcinka i zapraszam do subskrybowania i lajkowania.